Zaczynamy nasz dzionek, środa. Lecimy na zwiedzanko Santo Domingo. Mieliśmy małą obsówkę, bo daliśmy ciuchy do prasowania. Pani zrozumiała, że trzeba je wyprać, a nie wyprasować, dlatego zeszło troszkę więcej, ale już jest się w co ubrać i można lecieć na miacho. Przyjechaliśmy właśnie do jednego z najbardziej polecanych barów, gdzie będziemy próbować tradycyjnego jedzenia stąd, czyli fritady. Zaczynamy degustację.
Jest to głównie świnia, e, znaczy bardzo fajnie przyrządzona, wysmażona. E, do tego mamy kiełbaskę również z przyprawami w środku, które naprawdę mega, mega smakuje w połączeniu z tym sosem, który jest lekko pikantny. Ostrzegali nas, że jest pikantny, ale nie jest tak bardzo pikantny. Oczywiście do tego mamy e, smażonego banana i bataty i ziemniaczki. Więc w połączeniu tych smaków naprawdę smakuje to mega.
Panie tłumaczu, proszę nam powiedzieć, jaka tutaj ta góra, jak to się nazywa, gdzie my jesteśmy.
To teraz jesteśmy w górze. Nie jest taka duża, jest trochę mała, ale od tutaj możemy widzieć całe Santo Domingo. Tą górę się nazywa Bomboli. Jest bardzo, bardzo, bardzo popularna tutaj. Wszyscy, myślę, że jeden raz na swoje życie przychodzili tutaj. Jeśli ktoś żyje w Santo Domingo, na pewno jeden raz tutaj przyszedł.
Tutaj w Santo Domingo cały rok jest bardzo podobnie jak dzisiejszego dnia, czyli nazwalibyśmy to dość pochmurnie, ale za to ciepło, z dość dużą wilgotnością powietrza. E, tak tutaj jest całe lato. Podobno jak wyjdzie słońce, e, no to wtedy grzeje, tak że lepiej nie wychodzić z domu. E, nie zdarza się to za często, natomiast zima tutaj w Santo Domingo e, nazwana jest zimą tylko dlatego, że częściej pada. Jeżeli chodzi o temperaturę, to jest bardzo zbliżona, tak jak i mamy dzisiaj, że mogę sobie iść na krótki rękaw i w krótkich spodenkach.
Tą ulica się nazywa Anillo Vial. Jest to główna ulica od całej Santo Domingo, idzie przez całe Santo Domingo i em, ty możesz dojść w autobus, gdzie ty chcesz, bo idzie przez całe Santo Domingo. Jest główna ulica, ogromna. Tam e, zaczyna jedna ulica, że jest bardzo niebezpieczna, że żyją trochę ludzie, że są trochę szalone.
Jesteśmy właśnie w miejscu, w którym będzie odbywała się konwencja. Tutaj się wszystko będzie odbywało. To jest hotel połączony z salą, na której odbędzie się konwencja. Przyjechaliśmy po maszynki do golenia.
Na zdrowie!
For convention and new friendship.
Ty.
Tak, tak, tak. No.
No.
A, tak, tak, tak. Ah, <laughs> come on.
What the fuck, man?
Postanowiliśmy rano sobie wyjść troszeczkę na miasto, no i zrobiła się jakaś taka nerwowa atmosfera. Yy, cały czas yy, po prostu martwią się o nas, że mogłoby się nam coś stać. No my jakoś zagrożenia na tym mieście nie widzieliśmy z żadnej strony. Było całkiem przyjemnie, fajny spacerek. E, można było spotkać wiele ciekawych też e, miejscóweczek, które u nas w Polsce na przykład już nie działają. Tak, na przykład Szewc. Jesteśmy właśnie jednym z dwóch studii Andrea Tattoo, które są tutaj właśnie w Santo Domingo.
Najdziwniejsze chyba, co piłem do tej pory. <laughs> My już po wywiadach dla regionalnej gazety, po sesjach zdjęciowych. Było spoczko, myślę, że wyjdzie zajebiście. Przyjechaliśmy na jedzonko próbować kolejnych pysznych, regionalnych przysmaków. Tutaj w Ekwadorze, w każdym sklepie, barze, kawiarni, jakiekolwiek ceny zobaczycie, są to oczywiście ceny podane w amerykańskim dolarze. Z tą jedynie różnicą, że monety, które tutaj dostajecie, to są monety, którymi nie zapłacicie w Stanach Zjednoczonych. Zapłacicie natomiast monetami ze Stanów tutaj bez problemu. Za chwileczkę Marcin, nasz tłumacz, opowie wam, co będziemy właśnie jedli. Co to jest za regionalna, ciekawa potrawa, Marcinie?
Dobra, to to wygląda bardzo jak banan, ale nie ma smak, ma smak zupełnie inaczej. Nie, nie jest nic jak banan. To jest, em, kiedy nie jest dojrzały, się nazywa verde i teraz będziemy jeść verde, kiedy nie jest dojrzały, ale kiedy jest dojrzały, się nazywa maduro i też ma inny smak. Kiedy nie jest dojrzały, jest trochę kwaśny, a kiedy em, już jest dojrzały, jest bardzo słodkie.
My mieliśmy wczoraj okazję spróbować Maduro.
Mhm. Było słodkie, no.
E, tak, i było bardzo fajne, słodkie, grillowane, czyli w formie deseru. Tutaj mamy to pomieszane z wieprzowiną, z serem, także jest to danie troszeczkę bardziej na słono.
Smacznego.
Bolon de Verde, czyli typowa potrawa z Ekwadoru, którą serdecznie polecam, bo jest naprawdę przepyszna. Nie porównam wam to do niczego innego, bo jest to kompletna nowość i zupełnie inny smak niż jadłem do tej pory, ale naprawdę trzeba tego spróbować.